Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie pojedynek pomiędzy Realem i Manchesterem City, czyli jednymi z faworytów zbliżających się mistrzostw Panini FIFA Club World Cup dwa tysiące dwadzieścia pięć. Zanim zaczniemy pojedynek, chciałbym przypomnieć, saszetki mam od chłopaków ze sklepu Kraken Shop. Tutaj macie kod rabatowy z moim imieniem Łukasz M dziesięć. Właśnie na zakupy w tym sklepie warto dziesięć procent upustu. Także zapraszam serdecznie. A my teraz lecimy z pojedynkiem. Ja tutaj sobie przygotowałem również album z brakami, więc uzupełnimy, jeżeli coś wpadnie. No i napiszcie w komentarzu, za kim jesteście na tych, e, mistrzostwach klubowych. Komu kibicujecie, kto waszym zdaniem zwycięży. A my lecimy z pojedynkiem i pierwsza saszetka. Carlos Moreno, Crowd Hero, numer sto osiemdziesiąt dziewięć mamy. Następnie Igor Jesus, Game Changer, Ogiwara, Memisze dwieście sześćdziesiąt trzy, a mi brakuje dwieście sześćdziesiąt dwa z tego klubu. Dalej Trubin z Benfiki i Douglas Luiz Juventus. Crowd Hero Gustavo Gomez, Magician Jamal Musiala, trzysta sześć mamy go. Inter De Vrij, Witsel, Colwill i Berterame. Z Bayernu emblem Manuel Neuer. Legenda Antoine Griezmann, Atletico. Rondon, Ruben Neves, Guirassy i Mokoena. Crowd Hero Di Marco z Interu. Goal Machine Julian Alvarez, Atletico. Zaire Emery z Paris Saint-Germain, Vlahovic Juventus, Acholu i Watanabe. No jak na razie ani Realu, ani Manchesteru City. Wynik remisowy zero zero. Cabral, Titan Kim z Bayernu, Kilkoli, Velasco, Rabia, Barretto. I szósta saszetka, więc w tym momencie połowa. Fabio, emblem. I będzie Golden Baller. No i ciekawe, czy będzie z Realu ktoś, czy będzie z Manchesteru City. A nie, mamy Golden Ballera Kobela z Borussii. Pięknie. Atletico, Rodrigo de Paul. Aliendro z River, Atia i João Mario. No i rozpoczynamy drugą połowę. zero zero do przerwy. Może tym razem będzie lepiej. Emblem Kim z Ulsan, a mi brakuje Crowd Hero z tego klubu, czyli ta ostatnia karta. Dalej Lobo, Magician Mastantuono. Mam go. Mamy tego zawodnika. Borussia Zule, Riquelme i Donnarumma. Crowd Hero Ben Hamida. Titan Alphonso Davies z Bayernu, też go na pewno mam. Afsha, Modiba, Luis Rodriguez i Martinez Quarta. Gdzie się podziały karty Realu i Manchesteru City? To jest pytanie. Crowd Hero Ashur, Magician Roldan. Jest we własnej osobie Erling Haaland i prowadzenie dla Manchesteru City jeden zero. Hojbraten, Pezzella i Kano. Emblem zwany Zaire Emery Game Changer. Mi brakuje trzysta czterdzieści osiem Game Changer. Było blisko. Nkunku z Chelsea, Idrissi, Eustachio i Ilich. Dwie saszetki do końca. Manchester City prowadzi jeden zero. Crowd Hero Montiel z River, Goal Machine Mitrowicz Al Hilal, Martinelli, Vitinha, Cambiasso i Brandt.
I ostatnia saszetka. Koke Emblem Atletico. Titan Gvardiol z Manchesteru City. Jego mam, ale punkcik jest tutaj i chyba będzie zwycięstwo. Weah Juventus, De Vries. Jeszcze raz Gvardiol na bazóweczce i T K. Mamy tą kartę. Ok, czyli nic nowego niestety dzisiaj nie wkładamy. Żadna nowa nie wpadła. Natomiast pojedynek wygrywa Manchester City trzy zero, pokonując Real Madryt. Najlepszą kartą z dzisiejszego odcinka jest Golden Baller Kobel z Borussii Dortmund. Także to tyle, moi kochani. Przypominam, zakupy robimy w sklepie Kraken Shop. Ja się żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!